Ostatnie miesiące kryzysu energetycznego ogólnie wymusiły na uczestnikach rynku bardzo dużą aktywność i chęć poszukiwania nowych rozwiązań. Rzeczywiście to pomogło również naszemu instrumentowi, jakim jest Corporate PPA. I na dzień dzisiejszy, jak rozmawiamy z firmami, z uczestnikami rynku, z dużymi odbiorcami, ale też z polskimi prywatnymi firmami, to praktycznie wszyscy o PPA-ach słyszeli i praktycznie możemy powiedzieć, że każdy już podjął decyzję, że on na PPA się zdecyduje, natomiast kluczowe jest, czy to będzie teraz, czy to będzie za 5 lat, więc tak naprawdę w chwili obecnej do decyzji pozostaje tylko moment. Ten rynek zaczął się od wielkich międzynarodowych korporacji, natomiast już w chwili obecnej widzimy bardzo duże zainteresowanie również od podmiotów, które wywodzą się z Polski i które zużywają znaczący wolumen energii, ale przypomnijmy, że kilka miesięcy temu, rok, półtora roku temu PPA były dostępne dla firm, które zużywały około 1 terawatogodziny energii. W chwili obecnej 100 gigawatogodzin, 50 gigawatogodzin to już jest ten poziom, a wiemy, że w najbliższych miesiącach, być może za rok również ten instrument będzie dostępny dla klientów, którzy zużywają około 10 gigawatogodzin. Potencjał umów PPA na rynku polskim jest bardzo duży. Co prawda my podpisaliśmy kilka znaczących umów, w zeszłym roku 4 zaledwie, ale to aż 420 megawatów. Natomiast wszyscy mamy wrażenie, że dopiero to, co się dzieje na chwilę obecną na rynku PPA, to jest muskanie powierzchni i kolejne 3 lata w pełni pokażą, jaki potencjał drzemie w tym instrumencie. Obecnie jest bardzo wiele korzyści, które wynikają z podpisania Corporate PPA i ten wachlarz się zmienia, bo kiedy Corporate PPA startowały w Polsce, to tym elementem, który decydował o ich powodzeniu, to było przede wszystkim spojrzenie firmy na cele środowiskowe, na to, że chcemy stać się neutralni klimatycznie. I pamiętam, że te instrumenty nie były rozpatrywane w kategoriach finansowych, nie przynosiły oszczędności. Po kilku miesiącach sytuacja zmieniła się diametralnie, dlatego że wszyscy zaczęli sięgać po PPA, dlatego że po prostu to była tańsza energia niż ta dostępna na rynku i element środowiskowy całkowicie przestał mieć znaczenie. W chwili obecnej oba te argumenty są mniej więcej zrównoważone i pojawia się trzeci, mianowicie zazielenianie łańcuchów dostaw w Europie. Jeśli polscy eksporterzy będą chcieli nadal konkurować na rynkach europejskich, to nie chcę powiedzieć, że będą musieli, ale chcąc wyprzedzić konkurencję, oni w pierwszej kolejności będą korzystać po Corporate PPA, dlatego że niejako pierwszeństwo w eksporcie będą miały produkty tych firm, które o PPA zadbały.